Okej. What? Okej. Czyli to jest gra stworzona de facto przez dwie osoby? Jeśli ja to dobrze czytam? Z czego główny twórca i tak dalej. O. Nie no, była decyzja, że robimy Wiedźmina, to robimy Wiedźmina. Gerarda z Sosnowca. Padło i jest Gerard Sosnowca. Dobrze. Panie Gerardzie, nie ma fal. Ruszamy. I rurki. Jeszcze się okaże, że po tej grze stanę się fanem grzybobrania. Ale by była jazda. FSS. <laughs> A, okej, pewnie sprawy licencyjne. No ale Poldon jak się marzy i to jeszcze taki Borewicz piękny. Jeżeli posiadasz klucz. O, jest pan mechanik. Mechanik samochodowy. O, już słyszę dobry beat. Możemy przemalować tutaj. Co tutaj mamy? Łysy i spółka. <laughs> Ani szybko, ani dobrze. Znaczy, tanio, szybko... Tanio, szybko, tanio, dobrze, ale ani szybko, ani dobrze. Szanuję. O, siema. Ja też mam takie spodnie. Może się zakumplujemy. Siema, Władziu.
Uszanowanko, niech to! Widzę, żeś wyrósł. Jesteś u dziadka? Powiedz mu, żeby zaszedł kiedyś do Łysego. Powspominamy trochę.
Aha. Halo. U, grzyby. Są grzyby. Co to za grzyby są? Smartfon. Chcę atlas grzybów. Odpal się szybciej. Dobrze. Dobra, blaszki, sraszki. Dawaj mnie grzyba. Jakie to grzyby? Czy to są gołąbki jadalne? Okej, on staje. Nie no, Poldon, jak się masz? Jakie efekty w ogóle, jaka pogoda cudowna. A da się włączyć światło. O, są światła. <gasps> Zajebioza. Szybcy i wściekli.
Serafina, o! O, fajne. O, idziemy, pooglądamy, co tutaj jest. O, każdy grzyb ma swoją punktację. Boczniak ostrygowaty jest najlepszy. Nie, smardz wyniosły. 340 zł za kilogram? What the hell? Zapraszam do mojego koszyka. Ty wyglądasz podobnie. Ty Kurde, grzybobranie to nie taka prosta sprawa, bo to trzeba mieć sokole oko, dobre rozeznanie, jak jaki grzyb gdzie rośnie, czy go szukać w kępach, czy nie, w jakim środowisku. I jeszcze zebrać takiego grzyba, żeby się nie przekręcić po zjedzeniu go. To nie jest łatwy sport. Tu coś jest. Boże, jaką długą dwójkę ma ten Poldon. Dobra, dobra, dobra. I wjeżdżamy w la... Uhu! Piękna rolka. A teraz zobaczmy, czy coś się stało z tym samochodem. Nie, no proszę Państwa, jest to niesamowita myśl technologiczna. Poldonowi nawet jedna ryska nie przybyła po tym rolowanku. To już wygląda lepiej. To wygląda jak nasze podgrzyby. Tak, dzień dobry. To ty lecisz od razu do... Oj, tutaj kolejny. Tak, tak. No to... Offroad! Byle nie w drzewo! Drift po... O! Grzyb. I to jaki od razu? Jakie piękne grzyby. To mi wygląda na dobry grzyb. Jest za grzyb, bo ja wiem, że on jest dobry, ale co to jest za grzyb, bo oczywiście zbieram grzyby od 2 godzin, więc jestem ekspertem, który absolutnie nic nie wie. Tylko to wydaje mi się dobre. Biały spód. To są chyba te gołąbki. Nie, nie gołąbki, bo gołąbki mają blaszki. Znajdę. Ej, czajcie, jedziecie ze starym na przykład na grzyby i nagle stary... Jedziecie gdzieś tam przez las na miejsce docelowe i nagle taki Janusz grzybobrania daje po heblach. Co się dzieje? Tam były podgrzybki. O, a propos podgrzybków. Cześć, mały skurwysynku. No piękny jesteś. To jest ładne i to chyba jest dobry grzyb. Biorę go. Mi się wydawało, że zobaczyłem grzyby. Jak mi się dzisiaj po nocy będą śnić grzyby, to będzie ciekawie.
Okej, odkryliśmy, że można potrącić pieszych. Okej, był ragdoll, było coś, ale wstają. Excuse moi, chce pani grzyba w takim razie? Nie? Nie? Nie zainteresowana. No trudno. Więcej dla nas. Dobra. 1300 było poprzedniego dnia. Tutaj Kunegunda ma już 1900. To tak trochę sporo jest przyrostu, a my ledwo 224 mamy. Zaraz zobaczymy ile. 316. To prawie stówkę udało nam się ogarnąć. Dobra, moi drodzy. Nie sądziłem, że tak fenomenalnie się będę bawił przy grzybobraniu, a bawiłem się świetnie. Więc dzisiejszy poniedziałek uważam za naprawdę udany, zwłaszcza końcóweczkę. I na dzisiaj będę kończył. Widzimy się w środę. Wyciągnę jakiegoś starocia ze swojej biblioteki, ze Steama albo z Goga, albo z czegoś. I później widzimy się w poniedziałek na dalszej części grzybobrania. Więc szykujcie czteropaki na poniedziałek i idziemy w las. A tymczasem życzę Wam wszystkim miłej reszty tygodnia. Jeśli się nie zobaczymy w środę i miłych snów. A tymczasem ja się już żegnam. Do zobaczonka. Trzymajcie się, hej.